Cześć, witajcie! Cały rower z łatwością mieści mi się w salonie. Rowery na pumptrack wjeżdżają w całości do garażu. W naszym patokamperze mamy ogrzewanie, kuchnię, wodę, światło, gaz, a dodatkowo olbrzymi bagażnik. Ja nazywam się Darek Grudniewski, od pół roku uprawiam patokarawaning w samodzielnie zbudowanym patokamperze. Dzisiaj zabiorę Was na wycieczkę po moim patokamperze, który został zbudowany głównie po to, żeby jeździć nim na rowery. Poczułem potrzebę miecia kampera w wieku lat 40. Pojeździłem trochę patokamperem z kolegą Marcinem Motyką, popodglądałem samochody kolegów oraz wybrałem się na targi karawaningu. No i pomyślałem sobie, no bez jaj, mam wiertarkę, szlifierkę, młotek, zrobię sobie sam. Mój patokamper bazuje na bliźniaku, ma znaczek Opla, ale tak naprawdę mógł tutaj by być równie dobrze znaczek Fiata, Citroena albo Peugeota. Samochód jest klasycznym blaszakiem i jest zarejestrowany jako auto ciężarowy. Z przodu jest kabina trzyosobowa, a z tyłu na pace była żywa blacha. To auto to klasyczne L3H2, czyli dwa razy przedłużone, raz podwyższone. Dzięki temu mam tutaj 2 metry wysokości i mogę w tym samochodzie spokojnie stać. Pozwólcie, że omówię Wam wszystkie pomieszczenia w moim patokamperze, a jest tutaj ich aż 3. Mamy salon, garaż i sypialnię. Więc jesteśmy teraz w garażu, najważniejszym pomieszczeniu tego samochodu. Wysokość garażu jest stosunkowo niska, natomiast jest wystarczająco wysoka, żeby tutaj wjeżdżała pumptrackówka. 24 mieści się z łatwością, moja 26 też tutaj spokojnie wjeżdża. Jeżeli chcę tutaj wjeżdżać rowerami dużymi, elektrykami, to one się po długości też jak najbardziej mieszczą. Natomiast nie mieszczą się na wysokość. Jeśli chodzi o duże rowery, to muszę zdejmować przednie koło. Wchodzą tutaj mi spokojnie 3 rowery. Te rowery spinam potem pasem, ściągam po prostu jednym pasem i to jest wystarczające zamocowanie rowerów do podróży. Jeżeli chodzi o boki tego samochodu, to boki tego samochodu są obite płytą meblową. Wiadomo, kampery porządnie obija się sklejką, sklejka jest droga. Boki samochodu są ocieplone. Mam tam naupychane pod tą płytą bardzo dużo styropianu, trochę wełny mineralnej też w woreczkach, żeby się nie pyliła. Natomiast na suficie teraz testuję inne rozwiązanie, poprzyklejałem styrodur i ten styrodur zapewnia dobrą izolację dachu. Izolacja w takim patokamperze jest ważna. Tutaj różne takie mam uchwyty, uchwyciki. Tutaj mam zamocowane najazdy kamperowe, bo jeżeli uprawiacie patokarawaning, to wiecie, że jeżeli wasze auto stanie krzywo, tak albo tak, no to po prostu fizycznie nie da się spać. Jest masakra, więc tutaj mam takie klasyczne najazdy, którymi sobie poziomuję samochód. Tam mam poprzyczepiane krzesełka turystyczne. Tutaj zawsze swój domek ma pompka. Jeżeli chodzi o tą część samochodu, to tutaj mam zlokalizowane Taki duży zbiornik 10-litrowy to jest zbiornik do systemu webasto. W tym kartoniku specjalnym, zawsze mi się myli, mam tutaj moskitierę, nie, to jest, nie moskitierę, tutaj jest, proszę Państwa, markiza z Lidla i ona kosztowała 200 zł. Mam tam sznureczki takie poprzyczepiane, rozkładam taką markizję i dzięki temu mamy cień, możemy tam sobie położyć z rodzinką albo z kolegami stolik czy krzesełka i spokojnie sobie wypoczywać. Tam za nadkolem też znalazło się miejsce na skrzynkę narzędziową, na jakieś drobne podzespoły do rowerów. Widzicie, jest taka bardzo solidna rama, no bo oczywiście ważne jest, żeby dobrze zrobić konstrukcję. Te profile pokupowałem w sklepie żelaznym po taniości, przykręciłem do fabrycznych mocowań, więc jest 6 takich żeber, 5 takich żeber i dodatkowo jeszcze tutaj jest przykręcony taki klasyczny, bardzo dobry stelaż, jak się montuje w sypialniach z takich deseczek wygiętych banan. To jest bardzo ważne, żeby było wygodnie na łóżku, żeby w ogóle żona ze mną chciała jeździć i syn na takie wyprawy i uprawiać patokarawaning. A jeszcze jedna ważna rzecz, zapomniałem wam powiedzieć, podłogę też taką zrobiłem fajną, to znaczy mam tutaj wycięty dobrze taką wielką płytę, która tam była chyba przewidziana do produkcji paneli. Z tej płyty mam zrobioną podłogę po całości w tym samochodzie i dodatkowo jeszcze na taśmę dwustronną mam przyklejone takie płytki dywanowe. Jest to mega, no bo tutaj sobie czasami oczywiście dziecko hasa w środku, ja też tutaj czasami na kolanach wchodzę, można coś grzebnąć przy rowerze, więc fajnie, dla mnie to jest ważne, żeby tutaj było fajne wykończenie tej podłogi, łatwo się to zamiata i utrzymuje w porządku. Pozwólcie, że do nagrywki sobie po prostu siądę teraz w ciepłym salonie. W ciepłym salonie mam zamontowane biurko. Biurko jest o wymiarach 60 na 90 cm. Mam też krzesło bez kółek, które dzięki temu, że nie ma kółek, to ono nie jeździ po całym samochodzie w momencie, kiedy ja jadę autem. Więc biurko, po co mi biurko? Biurko jest po to, że ten samochód jest też wozem transmisyjnym, jest miejscem do pracy. Na szybko tutaj zawsze coś sobie można zmontować. Można też sobie tutaj wygodnie konsumować w tym samochodzie posiłki. Jeżeli chodzi o konsumowanie, to oczywiście mam tutaj aneks kuchenny. Aneks kuchenny polega na tym, że mam jeszcze od zegara taką starą butlę gazową. Tutaj, kochani, w tym miejscu są wszystkie skarby takie kuchenne, czyli mam kawiarkę, mam tutaj patelnię zabezpieczoną, mam tutaj garki, mam tutaj makarony, mam różne sosy, oliwy, herbaty. Jeżeli chodzi o wodę, to nie mam tutaj żadnych zbiorników z wodą pomontowanych, używam po prostu wody z kranu, ładuję takie butelki wcześniej, bo w Krakowie mamy wodę dobrą, pitną. Jeżeli mówimy o wodzie, to jest tutaj też dodatkowe takie miejsce na wodę. Mam też takich kilka zbiorników z wodą. Mam też małą myjkę elektryczną na 12 V.
którą mogę sobie spokojnie umyć rower po jeździe. Te zbiorniki w ogóle mi tutaj nie przeszkadzają, krzesło się na spokojnie mieści. Tutaj zrobiłem sobie takie sprytne półeczki, na których mogę mieć tam, nie wiem, rzeczy typu ładowarka rowerowa, ochraniacze, koszulki, bluzki, akcesoria, części. Okazało się, że te półki mogą też doskonale służyć jako drabinka do wchodzenia do sypialni. Tutaj małe czarne urządzenie wystaje. Jest to, proszę Państwa, chińskie webasto. Chińskie webasto, czyli urządzenie, które korzysta z ropy, korzysta też trochę z prądu, z samochodu, z 12 V. Webasto ma 5 kW, dużo mocy, bardzo szybko grzeje, dosłownie po 90 sekundach tutaj wydobywa się ciepłe powietrze. Tutaj pod dachem mam zamocowany papier. Tutaj mam zamocowane chusteczki nawilżane, szybko dostępne. Tutaj jest oczywiście ściana naklejek. Gdybyście kiedyś gdzieś mnie spotkali w terenie, chcieli tutaj nakleić jakąś waszą naklejkę rowerową albo nierowerową, to z przyjemnością na ścianę przyjmuję dowolne tutaj naklejki. Dodatkowo oczywiście w samochodzie pomontowałem różnego rodzaju światełka. Mam oświetlenie tutaj w części salonowej, mam oświetlenie garażu i sypialni i tutaj płynnie przeszliśmy do różnych wszelakich przełączników. Ja jestem z wykształcenia elektrykiem, więc porobiłem sobie tutaj mnóstwo fajnych przełączników, więc włączam tutaj światła do sypialni, do garażu, do salonu. Dodatkowo jest tutaj też magiczny przełącznik 230 i on służy do tego, że jak ja go kliknę, to wtedy natychmiast tutaj w gniazdku pojawia mi się 230 V z bardzo dobrej jakości przetwornicy. Kiedyś miałem przetwornicę byle jaką, ale teraz jest taka sytuacja, że te najnowsze ładowarki do inteligentnych systemów dla przykładu wymagają bardzo dobrej sinusoidy, więc nie możecie mieć słabej przetwornicy. Mam tutaj przetwornicę Victrona, kosztuje dużo, bo kosztuje 700, ale ogarnia. Naprawdę pięknie robi 230 już od 9 V, a dodatkowo ma taką funkcję, że możecie ją ustawić, kiedy ona przestaje ciągnąć prąd z akumulatora. Ja mam ustawione tam chyba 10,5 V podczas pracy, co powoduje, że na przykład mogę z akumulatora tego samochodu naładować spokojnie dwie baterie 500, a jeżeli napięcie spadnie poniżej poziomu, który sobie ustawicie, to tak naprawdę przetwornica przestaje pracować i to powoduje, że zostaje nam jeszcze odpowiedni woltaż do uruchomienia auta. Z takich ciekawostek to tutaj mam zamontowany też termometr, bo to wiadomo, fajnie zerknąć, jaką mamy temperaturę podczas spania. Mam tutaj hygrometr, który pokazuje wilgotność w pomieszczeniu. Dodatkowo mam tutaj zamocowany czujnik tlenku węgla. Jest to potrzebne po to, że wiadomo, chińskie webasto różnie bywa, mówią czasami gdzieś tam puści dymek nie tam, gdzie trzeba, więc wolę być zabezpieczony, nie chcę tutaj się zaczadzić podczas snu w tym samochodzie. Więc jak salon spoko? Czy nie?
Dobra. Słuchajcie, kanał rowerowy, więc musi też być trochę o rowerach. To jest najnowsza pumptrackówka mojego syna, jeszcze niewiele jeżdżona. Dlaczego jest marki Marin? Kto wie? To ja już Ci powiem. Ona jest marki Marin, ponieważ mój syn w zeszłym roku startował we wspaniałych zawodach Nie pompujesz, nie jedziesz, na rowerze marki White jeździł. I na te zawody przyjeżdża znany z poprzedniego mojego odcinka pan Kamil Kobędzowski, wspaniały człowiek, rekordzista Guinnessa. Na jakich rowerach jeździ Kamil? Na Marinach. Mój syn ma idola. Kim jest jego idol? Oczywiście Kamil, więc w ogóle nie było dyskusji. Mikołaj musiał tak porobić, żeby pod choinką znalazł się Marin. No i jest, będziemy testować ten rower. Na razie przednie koło zamleczone, tylne na dętce. Założyłem dziecku Sainta, żeby mocno hamował i jeździł powoli. Właśnie w ogóle zajebiste jest w takim samochodzie to, że jak ja wcześniej miałem Astrę kombi, to po prostu ciągle tylko coś nosiłem, przenosiłem, wynosiłem, wkładałem, wyjmowałem. Ten samochód jest tak wielki, że ja tutaj mam zawsze wszystko. Zawsze mogę po prostu wsiąść, przekręcić kluczyk, pojechać. Nie umrę z głodu, będzie mi ciepło, będę miał się czym przykryć i będzie ekstra. Dodatkowo jeszcze tutaj oczywiście ja jestem sprytny, parę rzeczy tutaj wynikało tak naprawdę na spontanie. W takim miejscu na przykład mam schowaną szufelkę, jest zawsze, tak? Zawsze wszyscy wiedzą, że w tym miejscu jest dzień dobry, że w tym miejscu jest zmiotka. Dodatkowo wszyscy też wiedzą, że w tym miejscu jest taki dekatlonowy za stówkę stolik. Rachu ciachu stolik jest rozłożony. Tutaj taką lekko uszkodzoną też mam, ale ciągle spełnia swoją funkcję. Taką wielką matę chyba tam z 1,60 m na 2 metry, wielką, wsuniętą, więc jak trzeba się na trawce położyć, rachu ciachu można wyjąć i miło spędzić czas. Dobrze, słuchajcie, teraz dwa słowa o sypialni. Sypialnia, bardzo ważne miejsce, zwłaszcza jeżeli chcecie podróżować z żoną. Dlaczego? Dlatego, że po prostu spać musi być ekstra wygodnie. I co ważne w tych bliźniakach, czyli Peugeotie, Citroenie, Oplu i tym czwartym, jest coś takiego, że wnętrze tego samochodu jest mega szerokie, to znaczy nawet po zabudowaniu płytami byłem w stanie tutaj zmieścić olbrzymi materac. Tutaj mam materac włożony, który ma szerokość 1,80 m i długość 2 metry. Patokamper jest przewidziany głównie dla trzech osób, ponieważ nie mieści się więcej do kabiny. Nie można, wiadomo, jechać tym samochodem i wieźć tutaj w środku ludzi. Pewnie można, ale nie polecam. My jeździmy tym samochodem zawsze w trójkę, czyli całą rodziną, ja, żona i synek, i takim składem też śpimy na tym łóżku, więc spokojnie, wiadomo, w trzy osoby na łóżku 1,80 m, kto ma dzieci, to wie, że spokojnie można się w trzy osoby wyspać. Natomiast nie zawsze jeżdżę z rodziną, powiem wam, że czasami jeżdżę z kolegami na rowery i też testowałem. Jeden facet kładzie się tutaj na 90 cm, drugi facet obok. Oczywiście jak faceci śpią na górze, no to ze względów bezpieczeństwa każdy w swoim śpiworze.
Natomiast jeżeli pojedzie z nami jakiś trzeci koleżka na rowery, to też się spokojnie mieści, bo wtedy to krzesło wędruje precz do bagażnika. I tutaj specjalnie zrobiłem taką wielką przestrzeń, gdzie rozwijam taką matę samopompującą, ona tutaj się spokojnie mieści i też tutaj robi się trzecie łóżko o szerokości 80 cm na 2 metry. Jednocześnie, jeżeli bym tym samochodem chciał przewozić jakieś materiały budowlane albo inne długie rzeczy, no to tutaj mam po prostu pełnej długości przestrzeń bagażową, można wozić jakieś 3-metrowe rurki. Więc jeżeli chodzi o sypialnię, to też możecie sobie zobaczyć, że ona jest stosunkowo niska. No wiadomo, coś za coś, pewnie kolejny samochód, gdybym taki budował, to bym zrobił na bazie jeszcze wyższego. Oczywiście też tam w sypialni światełko jest zrobione, żeby było miło i przyjemnie. Zauważyłem, że w nocy, jak gdzieś tam spaliśmy, no to dochodziło do sytuacji, jak nie miałem jeszcze sufitu ocieplonego, że woda się skraplała, kapało nam po głowie, jak jest styrodur i jest lepiej. Jeszcze tutaj zrobię takie dodatkowe izolacje tych mostków termicznych, żeby w ogóle było ekstra. Słuchajcie, obiecałem wam, że w dzisiejszym odcinku będzie trochę liczb, więc oczywiście przechodzimy do bardzo ważnej kwestii, to znaczy ile to wszystko kosztuje. Więc przede wszystkim zbudowanie takiego patokampera kosztuje czas. Mi zajęło to dokładnie 7 dni i musiałem zainwestować chyba w 10 piw. 7 dni budowałem tego kampera, nie robiłem tego samego. Pozdrawiam mojego tatę, który po prostu każdego dnia bardzo mi pomagał w budowie tego kampera. Cięliśmy te płyty, nosiliśmy, wyjmowaliśmy, przymierzaliśmy, przykręcaliśmy, żeby to wszystko dobrze pasowało. Z tym przykręcaniem też jest tutaj taki patent, że tak naprawdę nie ma tutaj nic nigdzie jakiegoś takiego wiercenia, ponieważ samochód, jak wspomniałem, nie jest mój, jest pożyczony, więc ja nie mogę go uszkodzić, zmodyfikować, bo za 2 lata ten samochód będę musiał oddać. Ale jeżeli chodzi o takie ogólne koszty, ile to wszystko wyszło, to myślę, że zmieściłem się w budżecie 4000 zł. Najdroższy był materac 1500 zł, chińskie webasto 400, płyty 200 zł, trochę styroduru, trochę klejów, trochę jakichś śrubek, stelaż tutaj do łóżka 220 zł, wspomniana już wcześniej ta przetwornica za 700. Nie no, myślę, że to jest wszystko, tak, w 4000 myślę się zmieściłem, jeżeli chodzi o wyposażenie wnętrza tego kampera. Jest to, wydaje mi się, mega tanio, mega tanio. Po co ja wam w ogóle to wszystko mówię i po co ja wam to opowiadam? Przede wszystkim po to, że nie chcę tutaj się wam przechwalać, jaki tutaj mam mega samochód na rowery. Ja chcę was po prostu tym filmem zainspirować, że żeby spędzać fajnie czas z rodziną, z dzieckiem, to wcale nie musicie mieć kampera za pół bańki, wcale nie musicie po prostu wydać majątku, że bardzo ważny jest ten czas, który spędzamy z naszymi najbliższymi. Ten samochód czysto teoretycznie był zbudowany pod rowery, ale założyłem mu opony zimowe i zaczęliśmy tym samochodem też jeździć na narty. Wyobrażacie sobie, Przychodzimy tacy zmarznięci ze stoku, klik, klik, włączone webasto, wchodzimy do środka, przebieramy się. Ja bardzo szybko tutaj, szybko smażę pierogi, robię gorącą herbatę, kawkę. Siedzimy tutaj czasami nawet po nartach w 5 osób albo 7 w tym samochodzie i jest bardzo miłe. Jak myślicie, czy mi tutaj czegoś brakuje? Czy coś zrobiłem źle? Czy coś można zrobić lepiej? Cóż, dziękuję Wam za oglądanie tego na spontanie zrobionego wideo. Zmarzłem tutaj strasznie, przyjechałem, myślałem, że w ogóle kurde nic nie kliknie, bo zimno, bo nieprzyjemnie, ale mam nadzieję, że takie wideo Wam się podobało. A i jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że jeżeli ten pomysł w ogóle tego samochodu Wam się podoba, ale macie jakieś pytania, jak zrobiłem to, żeby mi nie wypadały te rzeczy na przykład stąd, albo dlaczego chińskie webasto, a nie takie niemieckie prawdziwe za 3000, albo jak sobie prądy porobiłem, albo jak coś tam popodłączałem, nie wiem, jakie możecie mieć pytania, to po prostu piszcie w komentarzu, to odpowiem. A teraz wjeżdża Nikolaj i w kolejnym odcinku będzie wideo o Nikolaju z Pinionem. Także bardzo Was lubię, szanuję, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Yo!